Co nowego Syngenta proponuje sadownikom na zbliżający się sezon?
Możemy mówić o nowościach, które już zostały wprowadzone w ostatnich sezonach, ale w dalszym ciągu są nowościami i trzeba o tym wspominać z różnych powodów. E, Jako przykłady mógłbym podać dwa nasze preparaty, dwa nasze rozwiązania. E, Switch, e, preparat o bardzo szerokim, fungicyd o bardzo szerokim stosowaniu. Nowością jest jego szeroka etykieta od ubiegłego roku, jak również w dalszym ciągu jest on nowością w ochronie, w ochronie owoców przed chorobami przechowalniczymi. I drugim takim preparatem wprowadzonym też bardzo niedawno jest Affirm, służący do zwalczania owocówki jabłkóweczki i zwójkówek. Nowe już się zadomowiły na tym rynku, są to rozwiązania, nie chciałbym powiedzieć z górnej półki, ale absolutnie najwyższej jakości. Wspominam o tym dlatego, że jesteśmy na konferencji, która gromadzi ludzi zainteresowanych, gromadzi fachowców. E, Widzimy, co się dzieje z pozycją Polski, jeśli chodzi o będącej eksporterem numer jeden jabłka na świecie. Jeśli mówimy o wysokiej jakości, jeśli mówimy o eksporcie, to te dwa rozwiązania, Switch i Affirm, absolutnie wpisują się jak gdyby w to, co jest potrzebne sadownikom na dzień dzisiejszy, jak są to w swoich segmentach absolutnie topowe rozwiązania, rozwiązania najwyższej jakości. W ubiegłym roku wprowadziliśmy też preparat Topaz, rozwiązanie w innych krajach już dosyć tradycyjne, natomiast w Polsce wydaje nam się, że stanie się to nowy standard, jeśli chodzi o zwalczanie mączniaka jabłoni. Jeśli chodzi o plany na, plany na rok dwa tysiące czternasty, będziemy wprowadzali jeszcze jeden fungicyd do ochrony przed chorobami przechowalniczymi o nazwie Geoxe. Jest on w trakcie rejestracji. Myślę, że zdążymy na sezon, żeby zaoferować go sadownikom. To tyle, jeśli chodzi o nowości. Nowością być może też natury bardziej organizacyjnej jest to, że od jakiegoś czasu ponownie pracujemy trochę bliżej z sadownikami w postaci, powiedzmy sobie, większej ilości ludzi dedykowanych do obsługi sadownictwa, do kontaktu z sadownikami. Patrzymy również na to, co się dzieje na rynku, na pewne zmiany, na koncentracji polegającej na tworzeniu się grup producenckich, co jest ciekawe samo w sobie, no bo jak gdyby bardzo zmienia pozycję Polski jako eksportera jabłek, ułatwia ten obrót na zewnątrz, a z drugiej strony dla nas grupy producenckie stają się bardzo wdzięcznym partnerem do rozmów, Ponieważ ze względu na rozdrobnienie jednakowoż gospodarstw nie możemy schodzić do poziomu gospodarstwa zazwyczaj, jeśli chodzi o gospodarstwo sadownicze, natomiast z grupy producenckie i ta koncentracja pomaga nam spotykać się z nami, z nimi, pomaga nam adresować naszą ofertę do nich, no i też spotyka się z dosyć dobrą chłonnością i ciekawością czy zaciekawieniem tych najbardziej profesjonalnych sadowników tym, co my mamy do zaoferowania. Wspominając o nowościach, poruszyłem bardziej ofertę produktową do tej pory, natomiast jest jedna informacja, którą chyba chcielibyśmy się podzielić z sadownikami, zresztą o tym w tej chwili informujemy za pośrednictwem mediów i w naszych bezpośrednich kontaktach, mianowicie w tym roku po raz pierwszy sięgamy po taką formę promocji, oferujemy sadownikom nowy rodzaj promocji, który polega na tym, że kupując nasze rozwiązania, kupując nasze preparaty wiosną, w pewien sposób zarabiają pieniądze, które będą mogli spożytkować, sięgając po naszą ofertę letnią i jesienną. To jest opisane chociażby w takiej broszurze, czy, czy można to w tej chwili w, w mediach fachowych o tym przeczytać. Kontakty, czy podane są oczywiście kontakty, można się kontaktować bezpośrednio z nami. Natomiast jest to swego rodzaju mini program lojalnościowy, który polega na tym, że ktoś, kto e, e, będzie uwzględniał naszą ofertę w swoich programach ochrony w okresie wiosennym, przez to uzyskuje pewną korzyść, sięgając po naszą ofertę latem czy jesienią. Wspominam o tym specjalnie latem czy jesienią, bo produkty, o których wspomniałem wcześniej, Affirm i Switch, są właśnie stosowane w tym okresie letnio-jesiennym, często przed zbiorem i w ten sposób, będąc z nami, że tak powiem, w okresie wiosennym, można trochę ułatwić sobie zakup naszych rozwiązań jesienią poprzez uczestnictwo w tym programie.
Spotykamy się na dwudziestych trzecich spotkaniach sadowniczych w Sandomierzu. O co najczęściej pytają osoby odwiedzające targi?
Ja myślę, że nie ma standardowych pytań, które sadownicy by zadawali. Pytają często o to, czego jeszcze nie wiedzą o aktualnej ofercie. Oczywiście pytają o nowości, oczywiście narzekają też na zbyt wysokie ceny produktów lub zbyt niskie ceny jabłek. Natomiast też pytają, zadają pytania związane z problematyką taką jak osiąganie dobrej jakości, jak dalsza poprawa pozycji polskiego sadownictwa na rynkach eksportowych, co pokazuje, że patrząc na taką codzienną działalność, nie zapominają też sadownicy o tym, że właściwie trzeba też wybiegać trochę w przyszłość, trzeba myśleć o tym, jak ma się kształtować produkcja, jak ma się kształtować ich oferta, podaż owoców za kilka lat, żeby być konkurencyjnym na rynku polskim czy na rynkach, na rynkach, na rynkach eksportowych.
I to są najczęściej tematy rozmów. Oczywiście rozmawiamy dużo o tym, czy będzie wczesna wiosna, czy będzie, jaki będzie sezon. Ubiegły sezon, ubiegłoroczny sezon był dosyć trudny, w tej chwili też trudno prognozować, ale no to jest taka tematyka, tego nikt nie wie, a wszyscy starają się jakoś wyczuć, jak to będzie, czy warto będzie inwestować. W zależności od pogody, od różnych innych rzeczy będzie się kształtowała koniunktura i cena jabłek, a to z kolei determinuje wybór technologii, podejście do nowości i tak dalej, i tak dalej, więc to są najczęstsze, najczęstsze tematy rozmów tu właśnie na targach.
Mhm. Wspominał Pan, że będziecie w tej chwili bliżej grup producenckich. Czy przygotowaliście dla nich jakąś specjalną ofertę?
Ja myślę, że e, praca z grupami producenckimi to jest, e, czy zorganizowanie współpracy z grupami producenckimi jest to dłuższy proces i e, wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy e, ważniejsze jest jak gdyby nawiązanie tego kontaktu i, i stworzenie tej relacji. E, Nie mamy na tym etapie jakichś e, osobnych ofert dla nich. E, Myślę, że nasza oferta, e, jeśli chodzi o ochronę roślin w sadownictwie, jest wystarczająco atrakcyjna dla profesjonalistów, żeby mieć ten podstawowy temat do rozmowy. Natomiast chcielibyśmy stopniowo, budując te relacje z grupami producenckimi, stać się ich doradcą z wyboru, stać się ich partnerem i również włączyć się do rozmowy o tym, jak oni mogliby poprawiać jakość, poprawiać pozycję produkcji przez siebie, przez siebie oferowanej na rynek, tak żeby sprostać nie tylko wymaganiom dzisiejszym, ale wymaganiom lat następnych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.